Ziemio babicka, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, ilem cię trzeba cenić. Parafrazując słowa wieszcza, można powiedzieć, że mieszkańcy naszej ziemi potrafili ją cenić. Od najdawniejszych czasów brali udział w wojnach, w powstaniach i wszystkich zrywach niepodległościowych. Ziemia babicka obejmuje swoim zasięgiem nie tylko najbliższy rejon Babic. W XIX wieku dobra Babice rozciągały się od Babic Nowych aż po Izabelin. Dziś ziemię babicką rozumiemy jako obszar całej naszej gminy, a przecież nadal poza jej terenem pobliskie lotnisko na Bemowie w języku lotniczym nazywane jest lotniskiem Babice. A jeden z fortów, które powstały jeszcze w czasach carskich, położony obecnie na terenie Warszawy, nazywany jest Fortem Babice. Zarówno mieszkańcy tych ziem, jak i polscy żołnierze pochodzący z różnych rejonów Polski, nawet spod Lwowa, bronili ziemi babickiej, ponosząc najwyższą ofiarę, oddając za nią życie. Dziś pragniemy upamiętnić powstańców styczniowych z partii majora Walerego Remiszewskiego, w której wielu było mieszkańców Lipkowa. Dziś leżą w powstańczej mogile w Puszczy Kampinoskiej. Żołnierzy Września, którzy broniąc Polski przed najeźdźcą walczyli na ziemi babickiej i utworzyli tu redutę obronną. Przypomnijmy, że żołnierze majora Jacka Decowskiego utrzymywali ją aż do 27 września. Dzień później poddała się Warszawa. Bohaterscy żołnierze zasługują zarówno na naszą pamięć, jak i na miejsce w podręcznikach historii. Przypomnijmy, że poddaniu się reduty Babice po poddaniu się reduty Babice niemiecki generał Johannes Blaskowitz nie mógł uwierzyć, że polski batalion stawiał opór całej nacierającej dywizji. Osobiście liczył żołnierzy, a w uznaniu ich męstwa oficerom pozwolił zachować białą broń. Upamiętniamy także żołnierzy Armii Krajowej Grupy Kampinos i innych ugrupowań, z których wielu to właśnie mieszkańcy tej ziemi działali w konspiracji i walczyli w Powstaniu Warszawskim. Na miejsce w podręcznikach historii zasługuje również polska myśl techniczna II Rzeczypospolitej. Szanowni Państwo, tu właśnie powstała w 1923 roku transatlantycka radiostacja Babice. Wyobraźmy sobie, jak światłe umysły podjęły decyzję o jej budowie.
W roku 1918 Polska po 123 latach nieistnienia na mapach świata powraca do bytu narodowego. Już 5 lat później powstaje supernowoczesna instalacja, która zapewnia naszemu krajowi łączność z całym światem. 10 masztów blisko 130-metrowej wysokości podtrzymywało antenę o długości 4 km. To wspaniałe dzieło techniczne jeszcze dziś budzi uznanie. Obecnie możemy go porównać do dzisiejszego internetu. Aż niepojęte, że propaganda PRL-u dopuściła do wymazania z pamięci społecznej tak wielkiego osiągnięcia. Do prowadzenia do zapomnienia czegoś, co było chwałą i mądrością II Rzeczpospolitej. Podobnie jak zapomniano o poświęceniu żołnierzy Września i wielu osób działających w konspiracji, które były później prześladowane po wojnie. Dziś, odsłaniając pomnik obrońców ziemi babickiej, przywracamy do życia prawdę historyczną. Wszystkim bohaterom oddajemy należną cześć i szacunek. Szanowni Państwo, pozwólcie, że powiem kilka słów o kulisach powstania naszego pomnika. O potrzebie upamiętnienia historycznych wydarzeń mówiliśmy w różnych gremiach już od paru lat. 70. rocznica wybuchu II wojny światowej przyspieszyła nasze działania. 25 czerwca bieżącego roku Rada Gminy Stare Babice podjęła uchwałę o utworzeniu Miejsca Pamięci Narodowej w Starych Babicach i rozpoczęły się intensywne prace organizacyjne. Ze źródeł historycznych wynika, że w rejonie tym zginęło około 1000 żołnierzy. Ilu tak naprawdę obrońców ziemi babickiej spoczywa na naszym cmentarzu, nie wiadomo. W niektórych książkach autorzy podają liczbę 400 osób. Wiele ciał, które można było zidentyfikować, rodziny zabrały do swoich grobów. Wielu nigdy nie znaleziono. Historię II wojny światowej będziemy poznawać w miarę docierania do kolejnych archiwów. Pomnik jest wyrazem naszej wdzięczności dla wszystkich obrońców ziemi babickiej, dla znanych i nieznanych, dla żołnierzy, ludności cywilnej, dla wszystkich bohaterów. Cześć ich pamięci. Krzyż Virtuti Militari jest krzyżem dla wszystkich naszych bohaterów, obrońców ziemi babickiej. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, teraz nastąpi uroczyste odsłonięcie pomnika. Proszę pana ministra Andrzeja Przewoźnika, sekretarza generalnego Rady Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa oraz pana Krzysztofa Turka, wójta gminy Stare Babice, o odsłonięcie pomnika.
Kompania, chodź! Kompania, lewo, chodź!
Proszę księdza prałata o poświęcenie pomnika.
Kompania, chodź! Kompania na lewo, chodź!
Przed chwilą sprawowaliśmy Najświętszą Ofiarę, polecając Bogu tych, którzy oddali swoje życie za ojczyznę na różnych frontach, w różnych miejscach, powstaniach i obozach i łagrach. Prosiliśmy Boga, aby zechciał przyjąć ich ofiarę razem ze zbawczą ofiarą swojego umiłowanego Syna. Jesteśmy przekonani, że ojczyzna, ten wspólny dom wszystkich Polaków, jest bezcenną wartością, dla ocalenia której potrzeba ofiary życia, ale także ofiary pracy, cierpienia, uczciwego wypełnienia wszelkich i małych obowiązków. Tej umiejętności chcemy się uczyć od naszych ojców, braci i sióstr, którzy za tę wartość zapłacili najwyższą cenę. Teraz módlmy się. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i nakazałeś mu miłować bliźniego jak siebie samego. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił Twoją przyjaźń, wszedł na świat grzech bratniej nienawiści, który rodzi zazdrość i śmierć. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci i siostry, którzy stali się ofiarami ucisku, przemocy i złości i oddali swoje doczesne życie w obronie ludzkiej godności oraz wolności ojczyzny. Obdarz ich nagrodą nieśmiertelności i chwały. Błogosław nam, którzy wspominamy ich imiona i żyjemy na tej ziemi. Spraw, abyśmy potrafili miłować naszych braci, jak Twój Syn nas umiłował. Ojcze, odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Przyjmij naszą modlitwę przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował i który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Kompania, chodź! Kompania, chodź!